Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego, nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić, i stanąć przed Synem Człowieczym.
Zazwyczaj człowiek mdleje, kiedy czegoś się boi, kiedy przeżywa jakieś wewnętrzne poruszenie, kiedy doświadcza jakiegoś ogromnego stresu. Jezus mówi o tym, że niektórzy będą mdleć ze strachu wobec tego, co będą widzieć. Mówi niektórzy, ale wy podnieście głowę, mówi do swoich uczniów. Mówi do ciebie, jeśli czujesz się Jego uczniem, jeśli idziesz za Nim, nie bój się tego, co będzie cię otaczało, co będzie wydawało się innym czymś strasznym, czymś, z powodu czego będzie można zemdleć. Ty podnieś głowę, ty nabierz ducha, bo zbliża się twoje odkupienie. Takiej postawy żąda Jezus od swoich uczniów. Uczniów, którzy mają ludzi, do których są posłani, ukierunkować na taki sposób myślenia, na takie postrzeganie rzeczywistości. Koncentruj się na tym, co ma nadejść. Nowe niebo, nowa ziemia. Jak się do tego przygotować? Czuwaj i módl się. Czuwaj to znaczy żyj zgodnie ze słowem Jezusa. Żyj tak, jak On naucza.
Niezależnie od tego, czy jesteś siostrą zakonną, księdzem, tatą lub mamą, synem, córką, jakiekolwiek życie prowadzisz, jeśli wierzysz w Jezusa Chrystusa, jesteś ochrzczony, żyj Jego słowem. To jest postawa osoby czuwającej. I módl się. Zapraszaj Go do swojego życia. Cokolwiek będzie działo się wokół ciebie, nigdy nie spowoduje tego, że będziesz się bać. Bo to zawsze będzie kierunkowało twoją myśl na to, co dzisiaj w Ewangelii usłyszysz. Wy w takiej sytuacji nabierzcie ducha i podnieście głowę, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Przecież my dla tego odkupienia żyjemy.